Widzicie, życie na Ziemi wcale nie jest takie proste, na jakie z pozoru wygląda. To znaczy, hej, na pewno jest bardziej lightowo niż w świecie nadprzyrodzonym, przeplatającym się ze światłem śmiertelników, który kresko-oryginalnie ościliśmy czwartym wymiarem. Było tam co prawda trochę ciekawiej. Od jednego dnia polowaliśmy na anioły, drugiego oganialiśmy się z piekielnymi czartami i totalnie bez przypału sialiśmy chaos pod nosem samego stwórcy, który w zasadzie chuja mógł nam zrobić, bo jak powiedział mu ten jego przydupas Janusz, będziemy potrzebni przy końcu świata, żeby pomóc przy rozpierdalaniu ziemi w drobny mak. Brakowało nam jednak wielu dobrodziej z cywilizacji, jakimi są na przykład whisky, Brudele i wykop. Zresztą wybór nie był tak do końca nasz. Nie zeszliśmy na ziemię z ważnej woli, bo wojna odpierdolił, Pewną akcję, która wkurwiła swórca na tyle, że wystawił za naszą czwórką list kończy, zarówno w niebie, jak i piekle. Może wam kiedyś o niej opowiem, ale serio. Czasami wydaje mi się, że jestem jedynym ogarniętym członkiem tej pojebanej rodziny. Jak tylko śmierć usłyszał, że jesteśmy w dupie, a piekły niebo sprzymierzyli się, żeby nas zaperdolić, zaczął się opętańczo śmiać i wleciał z domu z kosą w łapie. Dobrze, że głód podłożył mu nogę i zapalnie więc znadział się na to swoje naostrzone gówno, przez co myliśmy go z głowy na tydzień i mogliśmy w spokoju pomyśleć, co robić. W ten to sposób zadecydowaliśmy, że musimy jak najszybciej spierdalać czwartego wymiaru, bo nawet my nie mieliśmy szans zjednoczoną armią obu królestw. No i gdzie mieliśmy się udać? Oczywiście, że na Ziemię. Jak tak teraz na to patrzę, to w sumie dobrze się złożyło, bo czekanie na koniec świata zaczynało być już naprawdę nużące. A teraz mamy przynajmniej co robić. A oto i my, cztery pierdoleniście apokalipsy. Żyjemy na Ziemi już dobrych parę lat, wciąż czekając, aż Pan Bóg zapomni o tym, co odpierdoli wojna i pozwoli nam wrócić do domu. Ale wiecie co? Przestało nam już na tym zależeć. Bawimy się świetnie i mamy zamiar dostać do jebanego końca świata. Wojna, jebany playboy, znalazł sobie nawet jakąś loszkę. Z tym, że jest pewien problem. Ta jego blondyneczka jest w drugiej klasie liceum. Bo widzicie, schodząc na ziemię mogliśmy sobie wybrać sobie facjaty. Od coś w stylu kreatora w Simsach. Nie bierz to, ale nawet to nie naprawi mojego ryja. Cóż, w końcu jestem zaraza, wywołuje choroby i trądzik. Ale dlaczego sam może mieć jak ten nawet zapytałem o to kiedyś tego, jakby tam, świeżego Jana. A ten mi mówi coś o tym, że nie każdy rodzi się pięknym, i kluczem do osiągnięcia szczęścia jest nauczenie się żyć ze swoimi słabościami. Zajebałem mu w mordę, bo w poważaniu mam takie kurwa rady, a ten jest żeby mi dojebać, dopisał mnie parę wersów do swojej Ewangelii, przez co na zawsze będę obnosił się z tym pryszczatym, czerwonym, krzywym ryjem. Trochę przykro, patrząc na moich braci. No dobra, jest jeszcze głód, ale jego poza fast foodami Nie interesuje nic Mógłby mieć całą mordę wymalowaną niezmywalnym gównem I nie zrobiłoby mu to większej różnicy O ile wciąż miałby wstęp do KFC Więc, jak już mówiłem Schodząc na ziemię, mogliśmy zrobić sobie takie Nazwijmy to awatary Oczywiście wszyscy zrobiliśmy się młodziutki Ślicznych, poza mną, chłopców Których można było posądzić licealistami albo studenciakami Dlatego właśnie Wojna, korzystając ze swojej pięknej buzi Poznał jakąś lożkę ale dlaczego o tym mówię? Zresztą już drugi raz. Widzicie, ten Debil wciągnął nas w póki co najbardziej pojebaną akcję, jakiej doświadczyliśmy podczas naszego bytu na Ziemi. Podczas jednej z randek ona zapytała naszego lawelasa, gdzie się uczy albo studiuje. Ten oczywiście zmieszany, myśli co powiedzieć, a ta zinterpretowała to w trochę inny sposób, zakładając, że pewnie go wyjebali, czy coś, i teraz wstyd mu się przyznać przed taką wielką damą jak ona. A ten debil, oczywiście, mówi, że tak tak, ale szuka nowej budy, gdzie mógłby się przepisać. Jak to się skończyło? Chyba nie muszę mówić. Wrócił pod wieczór i mówi, że idziemy do jakiegoś gościa, żeby nam papiery skołował. My się tak patrzymy na niego jak na debila, którym jest, nie wiedząc o chuj mu chodzi. W końcu żyliśmy na ziemi już kupę czasu, bez takich niepotrzebnych świsków, jak dowody osobiste i tego typu gówna. A ten nam mówi, że zapisuje nas do liceum. Śmierć kurwa spadł z krzesła i nadział się na tu swoją kosę, która stała oparta o ścianę za nim. Głód ja patrzymy na niego, zbyt szokowani, by cokolwiek powiedzieć. Zresztą nie mieliśmy nic do gadania. Choć zapisał nas do publicznego liceum imienia jakiegoś jebanego profesora, którego nikt nie zna i który nic nie zrobił, a wszystko po to, bo chce zabalcować jakąś lochę i boi się sam wciskać w środowisko tych ameb umysłowych zwanych licealistami. No chyba błagam, przez tego pedała zacząłem nawet nakładać sobie podkład, żeby trochę ukryć swoją szpetną mordę i móc wyjść na ulicę bez maski albo kaptura się tego pod brodę. W sumie nie robiliśmy tego pod przymusem. Byliśmy zdani, że bykowo będzie zobaczyć, jak to jest, być młodym i głupim śmiertelnikiem, plus mieliśmy okazję podziwiać naszego Alvaro akcji, co samo w sobie było pierwszorzędną komedią wartą zmarnowania tych kilku godzin dziennie. Niestety, śmierci głód trafili do innej klasy, a ja wraz z wojną trafiłem do najgorszej grupy społecznej, z jaką przyszło mi się kiedykolwiek zetknąć, do klasy humanistycznej. Zaczęło się niewinnie: Maciek, jestem. Ola, jestem. W... Wojna? Obecny. E, dobra, Filip? Jestem. Z, z, co do chuja? Obecny. Kto wam nadawał te imiona? Przepraszam bardzo. Katarhedka ewidentnie nie była specjalną fanką Ewangelii świeżego Janusza. No, ten, ten jak mu tam. Jasiek, wie pani, ten przydopas Jezusa, z którymi łapali se ryby. Kobieta wybiegła z klasy z krzykiem, że są z nas małe szatany i w ogóle co my robimy w jej katolickiej szkole. Później było trochę lepiej, nauczyła się nie poruszać tematu apokalipsy, bo jak tylko padło choć jedno zdanie na ten temat, śmierć zajmował drzwi z i wymachując kosów zaczynał wykrzykiwać jakieś randomowo-łacińskie sentencje, których znaczenia sam pewnie nie znał. Raz nasza wychowawczyni się wkurwiła i zajebała mu tą kosę, ale on wykraczał z magazynku następnego dnia, zastępując ją jakąś inną, którą znalazł na polu pod miastem. Inna akcja. Gut zamówił sobie do szkoły kilkanaście kilogramów nuggetców z maka i cały dzień ciągnął ze sobą wielkie pudło, co jakiś czas zatrzymując się po to, by opierdolić małego kurczaczka w kilkucentymetrowej panierce. W sumie to nawet szanuję, choć sam bardziej preferowałem typowo domowe żarcie. Podobno na matmie założył się ze śmiercią, że trafi nauczyciela prosto w ryj jednym z tych nuggetców. Zakład wygrał, ale ledwo się później wyłgał od wyjebane ze szkoły. W ogóle zabawna sytuacja, bo we wtorkowe popołudnie, podczas gdy my z wolną jego dupeczką mieliśmy matmę, głód śmierć mieli fizykę, w sali dokładnie pod nami. Tak się składa, że siedzę akurat przy oknie, więc śmierć pewnego razu wspiął się porynnie na poziom naszego piętra i zaproponował mi w kości na hajs, bo mu na drożdżówkę w sklepiku nie starczy. Skisłem z rogą, ale mówię k, okay, czemu nie? Przepał był tylko trochę, bo baba od matmy wydarła się na mnie, że co ja tam robię z tyłu. Moja odpowiedź, że gram w kości ze śmiercią, nie była chyba tą, której oczekiwała. W ogóle kurwa śmierć chyba najlepiej odnalazł się w tym środowisku. Ze swoją pedalską czarną grzywką, kompletnie niepasującym do niego gromkim basem i uwielbieniem memów o samobójstwie i bez sensie istnienia. Szybko znalazł sobie paru kolegów, równie zjebanych są sam. O mnie było trochę gorzej. Wszystkie przerwy starałem się spędzać albo w kiblu, albo gdzieś w kącie, żeby ludzi nie straszyć, ale raz miałem taką sytuację, że podbiła do mnie jakaś loszka, takie intrygujące 8 na 10, w porywach nawet do dziewiątki. Siema zaraza, co tam? Jak ci się podoba na naszym ziemskim padole, jeszcze czy apokalipsy? Odetchnąłem z ulgą, bo laska najwyraźniej wiedziała, kim jesteśmy i nie musiałem dłużej tego ukrywać. Ogólnie całkiem sztos. Miałem już w sumie dość napierdalać się z i demonami. Wakacje na ziemi to całkiem miła odmiana. Uśmiechnąłem się promiennie. Dziwnie się na mnie spojrzała, ale ja kontynuowałem dalej. Wybiliśmy do cesarii tylko na chwilę, ale chyba zostaniemy na dłużej. Tym bardziej, że wojna wyczaiła jakąś ziołkę, którą ma zamiar przelecieć. Zresztą stwórca wciąż jest na nas wkurzony za to, co odjebaliśmy i chyba jesteś pojebany, lol. stwierdziła i ruszyła korytarzem. Dogoniłem ją szybko, nie myśląc o konsekwencjach, złapałem za rękę. Spierdalaj, boczeńcu. snuła i uciekła. Fadnie później zdechła na syfilis. Dobrze ci tak, kurwa. Mimo, że zarażanie ludzi randomowymi śmiertelnymi chorobami bez powodu było wbrew zasadom, jakie ustaliliśmy z, chłopaka, z chłopakami, nie mogłem się powstrzymać, żeby od czasu do czasu nie pobawić się swoimi mocami, bo pod tym względem byłem na swój sposób unikalny. Gut mógł co najwyżej odchudzać grube lochy, wysysając z nich tłuszcz i duszę. Super moc, kurwo. Śmierć poza kosą był zwykłym przegrywem z myślami samobójczymi, no a wojna to po prostu playboy, który napierdala się z każdym, kto krzywa na niego spojrzy. Żaden z nich nie pozna nigdy tej satysfakcji, jako jest zarażenie trądem kogoś, kto ci nadepnął na odcisk. To właśnie spotkało naszego byłego matematyka, ale z tego akurat nie jestem specjalnie dumny. Mogłem znaleźć bardziej subtelny sposób na podwyższenie oceny. Mniej więcej w połowie semestru nastąpiła w sumie całkiem zabawna akcja, otóż nasza katolicka szkoła stała się celem terrorystów, którzy wzięli nas jako zakładników. To, co śmierci i wojna wtedy odjebali, powinno być uwiecznione w kronice szkoły Kapslokiem i Crusywą, nawet kurwa z podkreśleniem. Kiedy te predate pojeby wiązały nas sznurkami i straszyli jakimiś kurwa wyciętymi z tektury, śmierć była akurat w kiblu. Wychodzi, patrzy, co się tu odpierdala i po chwili namysłu wraca do klasy, bierze kosę i jak się nie rzuci na jednego z nich. Wojna, patrząc, co ten debil odpierdala, obudził sobie samca alfa i broniąc swojej lożki, zerwał się i biegając po ścianach, zaczął dźgać ala hakbarów nożykiem do papieru, bo zostawił swój miecz w domu. W pięć minut było po wszystkim, a nam pozostało tylko nagrodzić to jebane show klaskami i statusem na FB. Ostatnio skończył się pierwszy semestr i w sumie muszę przyznać, że bawiłem się zaskakująco dobrze. Gud śmieje się za mnie, bo mam zamiar wywalczyć świadectwo z paskiem i stypendium, ale fuj go mam. Wszystkim nam się to spodobało, ale coś czuję, że jeszcze kilka takich akcji wprydolą nas nastąpi na zbite pyski. Tymczasem wojna, który jakby nie patrzeć nas to wciągnął, wciąż nie może swoje lalunice zaciągnąć do łóżka. Więc przynajmniej mają powód, żeby tu zostać. Jebać konflikt nie ma jebać stwór i koniec świata. Życie na ziemi to jest jednak to.